Cześć, dzień dobry moi podcastowicze. Z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Dzisiaj spotykam się z Wami w piątek w odcinku numer 90. I tak sobie pomyślałem, że przedstawię Wam dzisiaj informację na temat bardzo ciekawego wydarzenia, które będzie miało miejsce na początku marca. No nieczęsto nam się zdarza, żeby gościć tutaj osoby z zagranicy, które są światowymi ekspertami z zakresu robotyki, automatyzacji, czyli popularnego RPA. Tak, bo taki dzień się zbliża i rzeczywiście będziemy mieli okazję mieć zorganizowany w Warszawie tak zwany okrągły stół poświęcony tematyce robotyzacji i automatyzacji procesów. Takie rozmowy będą zorganizowane przez firmę Automation Anywhere, czyli globalnego lidera rozwiązań w zakresie Robotic Process Automation. No to powiem szczerze, że czekałem na takie wydarzenie, bo do tej pory tematyka RPA w Polsce pojawiała się głównie jako jeden z wątków na różnych konferencjach i oczywiście był on bardzo ciekawy. Były przedstawiane różnego typu business case'y, z czym w tej chwili w dobie takiego globalnego ucyfrowienia, globalnej digitalizacji, no nigdy nie jest za wiele. A tutaj firma Automation Anywhere, która na świecie zdobywa rynek za rynkiem, zdecydowała się w centrum Warszawy zorganizować okrągły stół. Mało tego, sprowadza na to spotkanie swoich wybitnych liderów i będzie można z nimi sobie usiąść i porozmawiać. Wydarzenie to będzie zorganizowane w postaci śniadania biznesowego w prestiżowym hotelu i do tego jeszcze w prestiżowym gronie. Mówiąc o prestiżowym hotelu, no to co mam na myśli? Pewnie część z Was już wie, że hotel europejski po wielu latach oczekiwania otworzył swoje wrota i w tej chwili jest jednym z najnowocześniejszych i do tego najbardziej ekskluzywnym hoteli w Warszawie. Ma on teraz nazwę Hotel Raffles Europejski i to właśnie tu, na krakowskim Przedmieściu, 6 marca 2020 roku firma Automation Anywhere zorganizuje swój okrągły stół poświęcony RPA. Dlaczego powiedziałem, że w prestiżowym gronie? Dlatego, że w tym spotkaniu mogą wziąć udział tylko i wyłącznie prezesi i członkowie zarządu i najwyższa kadra kierownicza firm z obszaru BPO, finansów, księgowości, centrów usług wspólnych i nikt inny. Także jest tutaj bardzo ograniczone grono osób, które mogą wziąć udział w tymże spotkaniu, no ale za to takie grono, które na co dzień w swoich firmach korzysta i decyduje o tym, jaki rodzaj automatyzacji i procesów i w ogóle kierunku rozwoju i strategii firm powinien być obrany.
Także tego typu grono. I co więcej, no maksymalnie 30 osób. Więc tutaj też trzeba się spieszyć, żeby na takie spotkanie móc się zapisać. Będą tutaj występować dwaj wybitni eksperci Automation Anywhere, czyli panowie James Dening oraz Tarun Mehta. I to są osoby, które z tą firmą są związane od wielu lat i można powiedzieć, że w jednym palcu mają całą wiedzę odnośnie tego, z czym jest w ogóle RPA, czym jest Robotic Process Automation, no i jaką rolę w tym całym świecie odgrywa Automation Anywhere. Firma Automation Anywhere w Polsce jest już dostępna od jakiegoś czasu i prowadzi swoje działania, angażując się w różnego typu inicjatywy i projekty, ma też już swoje wdrożenia, natomiast na świecie no to jest absolutny lider. No to dobrze, słuchajcie, o czym można będzie posłuchać na tym spotkaniu? Panowie przyjadą do nas i będą dzielić się wiedzą taką jak cyfrowa automatyzacja procesów. Będą mówić także o ekonomii botów. Będą mówili o automatyce kognitywnej, ale także o strategiach inwestycyjnych służących tworzeniu centrów doskonałości automatyzacji, czyli popularnego Centers of Excellence, tyle tylko, że tutaj w obszarze RPA. No i co? No i to oczywiście nie wszystko. Pojawi się jeszcze wiele innych tematów. To spotkanie jest przewidziane na mniej więcej 2 do 3 godzin i ma mieć również model interakcji. Także to, co panowie James i Tarun, <clears throat> przepraszam was bardzo, powiedzą, to jest jakby jedna strona medalu. Natomiast z drugiej, no, będzie tutaj czas na interakcję z publicznością. I panowie bardzo chętnie odpowiedzą na wszelkie pytania, które będą pojawiały się ze strony właśnie przedstawicieli najwyższej kadry zarządzającej środowisk BPO, SSC, czy też świata finansów, księgowości, który mamy tutaj w Polsce obecny. Link do tego śniadania zamieszczę Wam w opisie do dzisiejszego podcastu, żebyście mogli łatwo tam trafić. Na stronie internetowej są te najważniejsze informacje o tym, czego będzie ono dotyczyło i jest też link do zapisania się na to wydarzenie. Sam udział jest bezpłatny, natomiast trzeba spełnić te wymagania, czyli że trzeba reprezentować najwyższą kadrę zarządzającą, aby w ogóle móc się na to spotkanie dostać. Przypomnę, 6 marca 2020 roku, hotel Raffles Europejski w Warszawie na Krakowskim Przedmieściu. Ja tam będę, bardzo chętnie wsłucham się w te rozmowy, bo to jest rzeczywiście gratka i niecodzienna okazja móc taką porcję wiedzy bezpośrednio od tych dwóch dżentelmenów z Automation Anywhere dostać, więc jakby co, to możemy się spotkać na tym spotkaniu.
Tyle na dziś. To była zapowiedź bardzo interesującego śniadania biznesowego w postaci okrągłego stołu organizowanego przez Automation Anywhere. Na dzisiaj stawiam kropkę. Nazywam się Wiktor Doktór, a to był podcast BSS bez tajemnic. Cześć! Zaraz, zaraz, to jeszcze nie koniec. To śniadanie będzie zakończone lunchem, także na pewno z pustymi brzuchami z tego spotkania menadżerowie nie pójdą dalej do swoich obowiązków. Także round table, śniadanie, a na koniec lunch.